Dziękuję bardzo. Nazywam się Jacek Piskozub z Instytutu Oceanologii PAN i po moim wystąpieniu nie będzie pachniało optymizmem, a wręcz odwrotnie, bo będę mówił o problemie, który jest może bardziej lokalny niż to, o czym ogólnie rozmawiamy, bo dotyczy miast nadmorskich, natomiast znacznie bardziej fundamentalny, bo z suszą można żyć, no powiedzmy, jak z chorobą, natomiast wzrost poziomu morza może być śmiercią dla historycznej części z wszystkich miast portowych, przede wszystkim Gdańska, ponieważ jest nisko położony w delcie rzeki Wisły. I o tym właśnie chcę mówić dzisiaj. Zobaczymy. To jest nie poziom morza, to są temperatury, ale gdybym za ostatnie 800 lat, ale gdybym pokazał poziom morza, oczywiście na tyle, na ile my go możemy zrekonstruować, co nie jest jeszcze idealne, to byłoby podobne. Na północnej półkuli głównie się robiło, o, przepraszam, na północnej półkuli się robiło, chyba nie będę używał lasera, bo tak jest słaby. Robiło się coraz chłodniej w ostatnich stuleciach, to jest związane z zmianami orbitalnymi Ziemi, potem z zadymianiem w czasie przemysłowym, ale od mniej więcej roku 1800 kilkadziesiąt zaczęliśmy ogrzewać Ziemię i to powodowało także wzrost poziomu morza. Tam Państwo widzą te prognozy od roku 2010, no, współczesnego. W każdym razie ogrzaliśmy Ziemię od czasów przedprzemysłowych o 1,2 stopnia. Pamiętajmy, że podpisaliśmy w Paryżu, że mamy nie ogrzać więcej niż o 2, najlepiej niż o 1,5. A jako oceanograf powiem Państwu, że jak poczekamy, aż ocean się nagrzeje, to przy niezmienionej ilości gazów cieplarnianych, a my zwiększamy nieustannie, to 1,2 zamieni się w 1,8, więc już przekroczyliśmy to 1,5. Dzisiaj Greta Thunberg tłumaczy Komisji Europejskiej, że plany Unii Europejskiej są zbyt mało radykalne, plany zmniejszania emisji i zgodziłbym się z nią i przypomniałbym, że główna jej przesłanie jest takie, że słuchajmy naukowców, więc posłuchajmy naukowców. To są mierzone satelitarnie poziom morza od roku 93. To jest łatwo policzyć, że to jest 27 lat. Przez te 27 lat, jak widać, się około 9 centymetrów podniósł poziom morza. Wydaje się, że niewiele. Średnio na rok to jest w tym okresie rzędu tam mniej więcej 3 milimetrów z groszami, z tym, że to przyspiesza. Ostatnia dekada, to nie jest jeszcze istotne statystycznie, o, udało mi się pokazać laserem, ale to jest około 4 milimetrów. A jeżeli tak będziemy robili 5 milimetrów w przyszłej dekadzie, 6 milimetrów w następnej, to dojdziemy do tych prognoz, o których Państwu za chwilę pokażę. Co jeszcze jest ważne, że to jest oczywiście mierzymy od roku 93, ale metodami takimi klasycznymi, poziomem morza w marografach w portach, mierzymy to oczywiście dłużej.
Jest to ograniczone w niewielu miejscach na świecie, ale możemy, najlepszy szacunek, jaki mamy, że poziom morza od czasów przedprzemysłowych się podniósł o 23 cm już w tej chwili. Niedużo, ale też ma znaczenie. Będzie więcej. Tak to wygląda przestrzennie, te pomiary satelitarne. Wszędzie zasadniczo rośnie, jeżeli popatrzymy wszędzie jest czerwono, to znaczy rośnie. Natomiast jeżeli odejmiemy trend średni, to widzimy, że to jest bardzo różne w różnych miejscach. Dlatego to właśnie pomiary miejscowe niekoniecznie nam dużo mówią, jednak musimy to mierzyć globalnie. Część z tego jest zmianami dynamiki morza, to znaczy zmianami prądów, które wpływają na wzrost poziomu morza, ale także są zmiany poziomu morza związane z topieniem lodu, bo lód to jest grawitacja, więc jak ubędzie lodu na Grenlandii czy Antarktydzie, to w tych miejscach paradoksalnie poziom morza wolniej rośnie niż gdzie indziej, bo jest mniej przyciągana woda przez ubywający lód, więc to wszystko trzeba oczywiście brać pod uwagę. To dość dobrze, to nie jest najnowszy rysunek, ale bardzo ładnie, ponieważ tu, jeżeli porównamy trzy różne pomiary, mamy pomiary radarowe, altimetryczne wzrostu poziomu morza, to jest to niebieskie, w poszczególnych latach. Mamy pomiary masy wody w morzu. Masa wody w morzu rośnie głównie przez topienie lodów i lodowców. Oczywiście także przez zmiany hydrologiczne, ale to jest mniej ważne. To jest to zielone, a czerwone to są zmiany temperatury, znaczy wzrost poziomu morza związany z rozszerzalnością cieplną w wyniku zmian temperatur. Jeżeli dodamy to czerwone i to zielone, to mamy tą przerywaną kreskę. Widzimy, że te trzy pomiary satelitarne bardzo dobrze się zgadzają, więc możemy wierzyć w to, co mamy. Oto ten spadek poziomu morza w 2011 roku to jest hydrologia, to są olbrzymie deszcze w Australii, które spowodowały, że aż poziom morza spadł, ale to jest przejściowe. No prognozy wzrostu poziomu morza z ostatniego raportu IPCC, który już jest uważany, że jest za mało, no, za konserwatywne. Wszystko zależy od tego, ile wyemitujemy gazów cieplarnianych. To właściwie oznacza, że będziemy musieli pochłaniać gazy cieplarniane już bardzo szybko, to znaczy nie tylko nie emitować, ale też je zabierać z atmosfery, więc jest to mało prawdopodobne. Jeżeli będziemy robić tak jak dzisiaj, a wszystko na to wskazuje, przez jeszcze długo, to mamy ten scenariusz najwyższy i wzrost poziomu morza gdzieś od pół do metra. No, są niepewności związane z modelami i tak dalej. Natomiast powiem Państwu, że to nie jest najnowsza prognoza. Poza tym no, trzeba brać pod uwagę jednak przy planowaniu najgorszy możliwy scenariusz, więc nawet w tym raporcie najgorszy możliwy scenariusz to jest metr, a to, co się od tego raportu dowiedzieliśmy, to, że tak powiem, włos się jeży na głowie, bo się okazuje, że są olbrzymie tereny Antarktydy Zachodniej, gdzie lądolód spoczywa na głębokości kilku kilometrów pod poziomem morza, czy właściwie na dnie morza. I jest Jest w tej chwili podtapiany przez cieplejsze morze od spodu. Jeżeli to wszystko ruszy, to jest jeden z tych lodowców, drugi to jest Peak Island tutaj na północy, to już by wystarczyło na kilka metrów wzrostu poziomu morza i proszę zwrócić uwagę na ten tytuł po angielsku, że nie ma już tego zatrzymania. Prawdopodobnie jak to minie tam próg, nie, to Państwu nie pokazuję, jak to wygląda, bo to jest taki próg, a potem się robi coraz głębiej w głąb kontynentu. Co ciekawe, jak to minie ten próg, to następne stabilne miejsce to będzie brak lodu w ogóle tu. Jak długo to zajmie? No właśnie byłem kiedyś na konferencji w EGU w Wiedniu, kiedy to pokazywano te wyniki, Pollard i DeConto. Oni wzięli pod uwagę zjawiska, procesy, o których się dowiedzieliśmy dopiero niedawno. Na przykład to, że nie mogą istnieć klify lodowe wyższe niż 100 metrów, bo się po prostu zawalą. Jak to się weźmie w modelowaniu, jak to się uwzględni w modelowaniu i założy się po prostu, że woda dookoła Antarktydy, jak oni zrobili, ociepli się o 2 stopnie, a to nastąpi w tym wieku, to proszę zobaczyć w tym modelu, który nie wiadomo, czy jest prawdziwy, ale jest to najlepsza nasza wiedza w tej chwili, to będziemy mieli już po 100 latach Antarktydę, której nie poznamy, z Półwyspem Antarktycznym, który będzie wyspą. No jak to wpłynie na poziom morza? No właśnie to w tym stuleciu to będzie koło metra, może metr z hakiem, natomiast następne stulecie będzie już katastrofalne, to będzie kilka metrów. To są najnowsze prognozy temperatur tam do roku 2000 i wzrostu poziomu morza. Tu już mówimy nawet o więcej niż metrze. Nie będę się na tym zatrzymywał za mocno. Ale pokażę Państwu taki też dość niedawny artykuł 2017. Mianowicie na każdym z tych rysunków skala jest kolorowa i zawsze inna. W roku 2050 wzrost poziomu morza u nas na przykład, popatrzmy, to jest tam od początku wieku, około tam 20-30 centymetrów. Da się to przeżyć. Koniec wieku to jest rzędu ponad metr. Ponad metr już w tych najnowszych prognozach. A proszę zwrócić uwagę, weźmy jeszcze dwa stulecia, no bo nie skończy się wzrost poziomu morza. Właściwie prawdopodobnie nawet jeżeli już przestaniemy zwiększać stężenie gazów cieplarnianych w atmosferze, to to będzie trwało dalej, bo się będzie rozpadało lądolód Antarktydy według tych modeli. W związku z powyższym proszę zwrócić uwagę na skalę. To jest 1000 centymetrów, to jest 10 metrów, to jest 15 metrów. W roku 2300 możemy się spodziewać, że będziemy mieli poziom morza 10 do 15 metrów wyższy niż obecnie. Tu, gdzie jesteśmy, będzie mniej więcej 10 metrów wody nad nami. Znaczy, co z tym zrobić? To jest dobre pytanie do decydentów. Ostatnio był taki pomysł, żeby odgrodzić nie tylko Bałtyk, ale Morze Północne, ale była to potwornie droga inwestycja. A poza tym trzeba pamiętać, że no oczywiście będzie to bardzo bezpieczne, dopóki ta tama nie pęknie. A żyjemy w świecie, gdzie istnieje terroryzm, wojny, trzęsienia ziemi i parę innych rzeczy. Więc zamiast tego stopniowego wzrostu poziomu morza przez kilka stuleci, możemy mieć wzrost poziomu morza przez kilka dni, jeżeli ta tama kiedyś pęknie. Więc takie mamy alternatywy praktycznie.
No, pytanie, no, może nas coś uratuje, bo mówiłem, że są te różne procesy. Na przykład proszę zwrócić uwagę, to jest procent, jaki procent w danym miejscu wzrostu poziomu morza jest w stosunku do średniego światowego. Modelowanie przyszłości. Jeden to znaczy, że będzie średnia światowa. Wszystko czerwone i takie, no bo nie wiem, ciemnoczerwone, to jest więcej. Tak jak mówił papież Franciszek w swojej encyklice, oczywiście najbardziej ucierpią ubodzy z krajów trzeciego świata, którzy najmniej się przysłużyli do tego. To jest właśnie spowodowane tym, że tam, gdzie jest blisko lodu, to będzie mniej wzrastało niż tam, gdzie jest daleko od lodu topiącego się. My jesteśmy blisko lodu, ale niestety południowy Bałtyk ma akurat kolor taki prawie no 0,90 parę, czyli możemy praktycznie używać tych danych światowych dla wybrzeża polskiego. A trzeba jeszcze pamiętać o jednej ważnej rzeczy, że Gdańsk opada. Gdańsk jest w ujściu rzeki. Dobrych pomiarów nie mamy, ale jakieś już mamy. Jeżeli porównamy historyczne serie pomiarowe z Gdańska i na przykład z Kołobrzegu czy Szczecina, to widać, że w Gdańsku szybciej wzrasta poziom morza. Tu jest jedyny artykuł, który znalazłem, polsko-litewski, graniczni inni, który z altimetrycznych danych pokazuje, jak się zmienia poziom gruntu w naszym województwie. I widać, że to jest około -1, czyli opada około milimetra na rok, czyli do tych 3 milimetrów wzrostu średniego możemy jeszcze jeden dodać. Wyjątkiem jest Gdańsk, żeby było śmieszniej, Gdańsk i Sopot, ale to jest prawdopodobnie to, że pobieramy mniej wód głębinowych niż w czasach PRL-u i prawdopodobnie Gdańsk i Sopot się przejściowo podnoszą, ale to jest przejściowe, proszę Państwa. To znaczy trzeba dodać do tych 30 centymetrów, które już byśmy mieli, nawet gdyby nic nie przyspieszyło, jeszcze w ciągu stulecia kolejne 10 centymetrów. I tak samo myśleć wstecz. Mnie zawsze dziwi, że my nie uwzględniamy tych 30 centymetrów, bo 23 dodać 10 przez stulecie to jest około 30, które już w Gdańsku wzrost poziomu morza, podczas remontów bardzo pięknie wykonywanych przez Urząd Morski i nasze miasta nabrzeży. To jest statek mojego Instytutu Oceanologia stojąca przy pięknie wyremontowanym nabrzeżu w Nowym Porcie podczas tak zwanej cofki. Dla mnie to jest tak zwanej, bo my to nazywamy spiętrzenie sztormowe, oceanografowie. Podczas spiętrzenia sztormowego z stycznia 17 ona nie stoi kawałek od brzegu, ona stoi przy nabrzeżu zalanym o kilka, pięknie wyremontowanym, zalanym o jakieś no, kilka centymetrów. Widać bruk, więc to jest powiedzmy 3-4 centymetry. A teraz, proszę Państwa, kiedy budowano to nabrzeże w XIX wieku, ono na pewno było bezpieczne nawet przy takich sztormach, ponieważ poziom morza był 30 centymetrów wyżej. Więc pytanie jest, dlaczego odbudowując to, remontując, nie uwzględniamy choćby tych 30 centymetrów, a może jeszcze trochę w przyszłość. To takie pytanie może retoryczne, ale Pomorze przy wzroście poziomu morza o 2 metry. To jest jedna z tych licznych map, które można w internecie ściągnąć. Ale co to znaczy o 2 metry? Jeżeli do końca wieku będziemy mieli metr wzrostu poziomu morza, jak być może będziemy mieli, jeżeli nie spowolnimy naszych emisji gazów cieplarnianych, i jeszcze przyjdzie spiętrzenie sztormowe, które może mieć 1 metr, to będziemy mieli już na końcu wieku coś takiego. Oczywiście to jest, co zostanie zalane, gdybyśmy niczego nie bronili. No już w tej chwili duża część Żuław byłaby zalana, no ale oczywiście to będzie wymagało podwyższenia, że tak powiem, całej obrony o 1 metr. Gdybyśmy nic nie robili, to Żuławy są oczywiście całe stracone, tam praktycznie aż do no właściwie wszystko, co przez 1000 lat, że tak powiem, rzeka Wisła odzyskała, byśmy stracili. Hel byłby wyspą, Gdańsk byłby, to ja Państwu pokażę na koniec jeszcze powiększenie. Gdańsk byłby właściwie już, kończyłby się na głównym mieście, bo na wschód od niego już by nic nie było. Obszary zagrożone. To, o czym większość z nas tu mówi, to są powodzie spowodowane opadami i to są te pomarańczowe rzeczy. Natomiast to żółte to są obszary zagrożone już współcześnie. Ja tu nie podałem źródła, bo nie pamiętam go, ale to jest z jakiejś prezentacji albo Wód Gdańskich, albo jeszcze poprzednika Wód Gdańskich wzięte. Więc obszary zagrożone w Gdańsku to jest naprawdę olbrzymia część miasta, to jest właśnie cały wschód miasta. I to już w tej chwili to będzie się pogarszać co roku. No i jeszcze właśnie na koniec pokażę Państwu to powiększenie tego. My jesteśmy gdzieś tu, to jest główne miasto, więc przy metrze podwyższenia wody, przy cofce spiętrzeniu sztormowym 1 metr, która by przerwała się przez nabrzeża, to mielibyśmy właściwie już pod koniec wieku będziemy mieli taką sytuację. Sopot, który się wydaje, że jest nad morzem, jest w znacznie lepszej sytuacji. W Gdańsku tutaj oto jest Park Reagana. Więc dla Gdańska to już na końcu tego stulecia to jest problem. A teraz pomyślmy o tych 10-15 metrach, jakie mogą być w ciągu następnych dwóch stuleci. To jest coś, co wymaga planowania już w tej chwili, to jest coś, co wymaga myślenia na przykład o wrotach sztormowych na obu wejściach Wisły, ale nie tylko o wrotach sztormowych, bo tu widać, że to przy 2 metrach to by się przelało w paru innych miejscach. To jest coś, o czym powinniśmy zacząć rozmawiać, a na razie bardzo mało tego słychać. I tym niezbyt optymistycznym akcentem kończę i dziękuję bardzo Państwu.